Witam w nowym programie na YouTubie, który nosi tytuł Star Talk. Dzisiaj rozmawiamy na temat ciemnej strony mocy, na temat zasady dwóch i Dartha Bane'a oraz zastanawiamy się, dlaczego ciemna strona jest taka kusząca. Jest ze mną dwóch specjalistów od tego zagadnienia, członków Brotherhood of the Sith, czyli Gorthuar i Alkern. Zasada dwóch. Kto ją wprowadził, dlaczego i dlaczego w Gwiezdnych Wojnach jest taka, taka strasznie ważna?
Była.
Była. A czemu była?
Zasada dwóch, czemu jest ważna, czemu była ważna? Bo obowiązywała przez tysiąc lat i Sithowie, których widzimy w filmach, ją praktykują mniej lub bardziej pilnie. Chodzi o to, że ma być dwóch Sithów naraz w jednym czasie i ani grama więcej. I została wprowadzona tysiąc lat przed filmami przez Dartha Bane'a na podstawie nauk znalezionych w holokronie przez, stworzonym przez Dartha Revana.
Przy czym Bane przeinaczył nauki Revana, ponieważ Revan zakładał, że będzie mistrz i uczeń, taka zależność, jeden mistrz, jeden uczeń, natomiast nie określał, ilu będzie e, Sithów tak ogólnie. Darth Bane stwierdził, że
Czyli co? Czyli mógł być mistrz, uczeń i do tego jakaś cała grupa? Yy...
mogło być wiele takich...
Wiele takich par. No zresztą e, trzeba zwrócić uwagę, że w swoim imperium Revan nie zdążył jeszcze tej zasady wprowadzić.
Aha, wiele par.
Tak, on miał jednego ucznia.
Sam zawsze miał jednego ucznia, ale nie dotyczyło to całej masy służących mu Sithów.
Tak, natomiast Bane poszedł krok dalej, stwierdził, że według niego filozof- według jego filozofii Sithowie powinni być tylko dwaj.
W ogóle dwaj.
Tak, tylko i wyłącznie dwóch naraz. Najlepiej by było, gdyby był tylko jeden, ale w tym momencie ten jeden umiera i nie ma kto kontynuować, dlatego e, miał być jeszcze drugi Sith, uczeń, e, mistrz i uczeń. E, I w tym momencie e, można było kontynuować linię. Uważał, że moc jest skończona, dlatego nie należy jej rozdrabniać na wiele jednostek, tylko skupić.
Czyli, że dwóch kontroluje całość. Żeby tak było, żeby tak było łatwiej.
Tak, w dodatku zarówno Revan, jak i Bane uważali, że mm, dosyć niefortunne jest to, że mm, wielu uczniów potrafi się sprzymierzyć przeciwko swojemu mistrzowi i go pokonać w momencie, kiedy tak naprawdę żaden z nich pojedynczo na to nie zasługuje, bo nie osiągnął dostatecznej potęgi, żeby, żeby rzucić wyzwanie mistrzowi. Chodziło o to, żeby uczeń, który zabija swojego mistrza i sam zostaje mistrzem, zawsze na pewno był potężniejszy, żeby tutaj miała miejsce ta ewolucja,
I teraz tak, mamy zasadę dwóch, w której właśnie dwaj Sithowie zbierają całą, całą, całą moc w sobie.
której twórca zakładał, że zbierają całą moc w sobie.
Jak to zakładał?
Jak wiemy z innych źródeł, w międzyczasie równolegle istnieli, istniało zapomniane plemię Sithów schowane na planecie Kesh, więc nie było dwóch Sithów w jednym czasie. Istniało też...
Czyli to była taka ściema.
No, nie wiem, czy jest ściema, to było pobożne życzenie twórcy, Bane najwyraźniej nie był do końca świadom tego.
To było pobożne życzenie twórcy.
Istniała też cała masa różnych kultów, które odprysły od zakonu Sithów, jak choćby kultyści Dartha Andeddu, których sam Bane spotkał i w sumie przetrzebił, ale nie wykończył, a którzy na pewno stosowali nauki Sithów, o ile nie do końca mogli na miano Sitha zasługiwać. Z kolei mm, czwarty w linii Bane'a, Lord Sithów, Darth Millennial, porzucił naukę Bane'a, uciekł od swojej mistrzyni i założył proroków ciemnej strony, którzy byli liczni, e, którzy nie stosowali reguły dwóch, no więc było zdecydowanie więcej tych indywiduów.
Swoje własne... Mhm.
No już w ogóle nie wspomnę o nieskończonych, e, nieprzedanym morzu różnych mrocznych Jedi e, upadłych w ten czy inny sposób, e, a na pewno osób, które stosowały techniki charakterystyczne dla Sithów, jeżeli nie w pełni, to przynajmniej po części, było zawsze więcej niż dwie.
Mhm.
Więc tutaj już mamy zasadniczy błąd w rozumowaniu Bane'a. Ta moc, no pomijam już fakt, że przypisywanie mocy czegoś takiego jak skończoność jest chyba dosyć ryzykownym założeniem.
No tak, to...
Więc pomijając już nawet to, to nie miała szans się skoncentrować w dwóch osobach, bo zawsze było ich więcej.
Natomiast y, sama postać Bane'a jest dosyć kon- kontrowersyjna jako tego y, twórcy. W końcu to był prosty chłopak, tak?
Górnik.
Nazwijmy to tak, może nie z Tatooine, ale
No prawie.
<laughs> Chyba gorzej.
Tak.
A Patros, kolonia górnicza,
Większość swojego życia spędził po prostu waląc w skałę.
głową.
Poniekąd.
I no dobrze, no to co jest takiego fascynującego w tej postaci? Bo co przeglądam, nie wiem, posty na rozmaitych forach i tak dalej, i tak dalej, to wszyscy się strasznie...
nie mam zielonego pojęcia.
Ale może dlatego, że tak szybko od pucybuta do milionera, coś takiego.
No dobrze, może tak. Rzeczywiście, rzeczywiście bardzo szybko osiągnął znaczną potęgę w mocy. Okazał się dość bystry, żeby wykończyć wszystkich pozostałych Sithów, więc no, nie można mu zupełnie odmówić sprawności. Po prostu jego koncepcje metafizyczne na temat mocy mogły być trochę lepiej przemyślane.
No ale w, no właśnie, w momencie, no i on się sam ogłosił mistrzem, nie wiedząc, czy mało wiedząc, bo na Korribanie był dosyć krótko. Eee...
Nie do końca sam się ogłosił mistrzem, jednak wszyscy w tamtym czasie, wszyscy uczniowie Akademii Korribańskiej zostali wyniesieni do godności co najmniej lorda, jeśli nie mrocznego lorda Sithów, i wysłani do walki z Jedi, no w tym Bane również.
Mhm. Dlaczego ciemna strona jest taka fajna, taka kusząca?
No to jest kwestia tego, że po ciemnej stronie, może nie do końca w filmach, ale na pewno w Expanded Universe yy, są bardzo fajne i ponętnie wyglądające niekiedy yy, kobiety.
Na przykład?
Na przykład Darth Talon albo Ali Maketo.
Ali Maketo. To jest w ogóle element szerszej...
Ogólnie
Bo może ta seksualność była wykorzystywana też jako broń, tak?
Na, na pewno to jest w ogóle element szerzej wykorzystywany we wszystkich mediach.
No.
Po prostu postacie negatywne mają, identyfikowane z tym złem, mają tendencję do właśnie bardziej epatowania seksualnością.
są bardziej
To się zaczyna już <laughs> chociażby w Trzech Muszkieterach, gdzie mamy piękną panią szpieg na usługach złego kardynała.
wykorzystywane.
Mhm.
Tak. Natomiast innym aspektem jest taka monumenta- monumentalność tych złych. Jak Darth Vader w trzecim epizodzie wkracza do świątyni Jedi, no to jest ta moc, tak, tej sceny. Natomiast u, u tych dobrych, u tych Jedi i ogólnie w filmach i, i, i w kulturze, jeśli ktoś jest dobry, to jest... Yy...
Jeżeli jakakolwiek monumentalność się zdarza komuś dobremu, to się robi patetyczna. Jest z jakimś takim zacięciem i powiedzmy kijem umieszczonym w takim dosyć niecenzuralnym miejscu.
Mhm. Patrząc od strony e, naszego świata, e, dlaczego, już można tak powiedzieć, George Lucas uznał, jak, jak myślicie, dlaczego George Lucas uznał, że e, wprowadzi w filmie zasadę dwóch? To, to już w, e, w epizodzie pierwszym widać, że ich, no bo to Yoda mówi wprost, że zawsze dwóch ich jest.
No, to widać już tak naprawdę w epizodzie szóstym, kiedy Palpatine Luke'owi mówi, aby zajął miejsce ojca u boku imperatora właśnie. Więc sugeruje tu jakiś limit. Co mogło kierować Lucasem? I wouldn't know.
Znaczy ja obstawiam, że to chodzi o kwestię, łatwiej jest pokierować w momencie, kiedy masz skupionych wrogów, a nie całą organizację. W sensie była organizacja, Imperium, ale na, na czele tej organizacji,
No tak, no ale Jedi mogli w Starej, w Starej Republice mogli zrobić e, całą ich kupę, tak? W epizodzie pierwszym mówi się, że jest dziesięć e,
ale to już rozwijał świat. On zaczął od momentu, kiedy jest dwóch Jedi, trzech, bo Obi, Yoda i Luke.
Yoda, Obi mhm. i Luke.
Natomiast po drugiej stronie też postawił dwóch tych głównych wrogów. W momencie, kiedy się utnie głowę, no to całe Imperium teoretycznie miałoby się skończyć. Więc z jednej strony zrobił konflikt pod tytułem Jedi przeciwko Sithom i jednych i drugich jest mało. Z drugiej strony zrobił konflikt pod tytułem Republika przeciwko Imperium. Dwie organizacje, nie, nie do końca tak samo potężne, ale nadal, nadal to były organizacje. Nie było sensu robić walki jednostki przeciwko ogółowi. To mógł rozwijać później właśnie w Expanded Universe, w książkach, komiksach, to mógł rozwijać w nowej trylogii, to może rozwijać dalej w nowo powstających filmach, ale jako ten zalążek Sądzę, że to wystarczyło. Za bardzo by skomplikował świat na starcie.
Ale czy nie fajniej by było, tak z czysto wizualnej strony, gdyby, gdybyśmy mieli na przykład z jednej strony armię tych złych, nazwijmy to tak w sposób uproszczony, i z drugiej strony armię tych dobrych, no i mamy jakiś, nie wiem, dwóch.
No oczywiście, że byłoby fajnie. Wszyscy widzieliśmy chyba intro do The Old Republic.
No właśnie, tak.
Ale większość konfliktów, większość filmów, książek i tak dalej toczy się jednak jednostka przeciwko jednostce, plus minus, i gdzieś w tle jest ta większa bitwa.
To jest...
Więc nawet gdyby zrobił ee, Sithów jako grupę i Jedi jako grupę, to nadal by się skupiał na jakichś jednostkach.
I, i tak musiałby wyróżnić z ogółu jakieś mniejsze grupy, które rzeczywiście by miały jakieś znaczenie.